Cześć, witajcie. Kolejny dzień, kolejny tydzień mamy za nami. Jakie zmiany? Robimy serwis ciągnika John Deere. Kolega z Agrofoto zakupił sobie tą maszynkę. Przyprowadził do nas bezpośrednio na wymianę wszystkich olejów, filtrów i przegląd posprzedażowy. Dosyć ładna maszyna. Gładziutko wygląda. Oby się spisywała jak najlepiej i jak najdłużej. Oczywiście czasami może się coś delikatnie popsuć, żebyśmy i my z tego żyli. Oczywiście żartuję. Nie no, śmiechy, żarty. Niech się koledze nowy sprzęt spisuje. Bardzo ładna maszyna. Jeżeli chodzi o dalsze prace. Massey, tył mamy już cały poskładany, w końcu dotarły do nas części. Niestety wszystko znowu z opóźnieniami. Także tu już mamy znowu w takiej wersji. I od jutra zabieram się za rozpoławianie właśnie go tutaj na środku, żeby dostać się do kosza przedniego napędu. Tutaj macie te tarczki, które były zniszczone. Wszystko już teraz jest powymieniane. Mam nadzieję, że żadnych dodatkowych niespodzianek mieć nie będziemy. Case MX 100C. Komuś się naklejki pomieszały, ale jest to wersja 100C. W tym ciągniku do zmiany mamy tłumik drgań. On nie jest może w najgorszym stanie, ale jest to kawę, czego ja nie uznaję. Zawsze one się tłuką. Zmieniamy na luka, założymy nowy. I tutaj mieliśmy problem z półbiegami pierwszym i trzecim. Doszło do uszkodzenia koszy. Tak wygląda skrzynia w środku. Ogólnie jest w niezłym stanie, wszędzie jest czyściutko. Jeszcze nawet nie był myty, ale tak jak widzicie nie ma bardzo opiłków. Nie ma w zasadzie zanieczyszczeń praktycznie w ogóle, można powiedzieć. To co jest, no to co widać, to już jest po prostu olej. Te dwa kosze już są z powrotem włożone. Tutaj jest wszystko w porządku. To są kosze 2, 4. I tutaj mamy, akurat one są na warsztacie, kosz 1, 3. Najgorzej było na trójce. Powód, tak jak widzicie, doszło do zniszczenia jednego z pierścionków.
Drugi jest w niewiele lepszym stanie. No ten praktycznie znikł całkowicie, dosłownie został jakiś tam fragment tego. Nie wiem, czy go znajdę, już pewnie raczej go nawet nie znajdę. Ale mniejsza o większość, zmienimy mu uszczelnienia. Zmienimy uszczelnienia w koszach, tu już widać delikatnie, że przysiniał. Nie ma to wpływu na jego jakąś tam pracę. Ten kosz od jedynki jest całkiem, powiedzmy, no ale oczywiście tarcze są przyjarane, także tak jak widzicie ciemniejsze, jaśniejsze, w ogóle okładziny są czarne, także wszystko do zmiany. No i tutaj jest drugi kosz, no to ten to widać definitywnie, że został spalony, to jest akurat trójka. Tarcze, porównując chociażby tą, która jest w miarę wygląda, no i tą, która jest spalona. Także MX-a myślę, że jutro też poskładamy i będzie wszystko już grało. W zasadzie on tylko przyjechał na tą jedną awarię do nas. Teraz tak, do New Hollanda dotarły nam części. Nie wymieniamy wszystkiego tak jak planowaliśmy, no ale robimy jednak dosyć gruntowny remont, czyli doszły nam zwrotnice, tak jak widzicie, oryginalne CNH. Doszły nam jedna, tu jest druga. Półośki, nie półośki, to mamy tutaj wszystko jeszcze w kartonie, nowe nakrętki chociażby do kół, także wszystko to, co jest nam niezbędne do złożenia. Tutaj jest cała kompletna piasta z zabudową. Czekamy jeszcze na drugą piastę, bo okazało się, że druga jest w niewiele lepszym stanie od tej. Też jest porozrywana. Widać, że jest cała pospawana, także też ją wywalamy. No mamy już jakiś połowiczny sukces odnośnie tego, że te części zaczynają nam schodzić. Oczywiście oryginały, tak samo CNH. Drążek jeszcze nam nie dotarł, ale jest zamówiony. No i co? No i troszeczkę zaczęliśmy. Daniel zaczął w zasadzie składać już McCormicka. Zeszły nam części po kilku tygodniach oczekiwania. Także pierwsze tryby się już pojawiły na choince. Atak już siedzi. Tu jest nowe koło talerzowe, jeszcze nie przełożone. Trzeba będzie to wszystko przełożyć. Także tu już mamy wałek ataku zamontowany. I pomalutku, sukcesywnie będziemy składać ten ciągniczek do kupy. No i jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, co będziemy robić w niedługiej przyszłości. Parę osób pewnie pozna podzespół. Dotarła już tam skrzynia, o raczej obudowa skrzyni. Myślę, że nie muszę nawet mówić, co to jest. No ale dla tych, co nie wiedzą, to powiem. Jest to Zetor Forterra.
Tak, to jest część strona tylna. Korpus został uszkodzony w ten sposób, że po prostu pękł, czyli o tutaj sobie nam strzelił. Element już przyszedł nowy. Oczywiście oryginał Zetor, bo nic innego nie mamy dostępnego na rynku. No i to, no jak będziemy go wstawiać, jak będzie wstawiony, będziemy już wymieniać obudowę. Zobaczymy, co tam jeszcze w środku. Mam nadzieję, że nic więcej się nie uszkodziło. Wszystko trzeba będzie dokładnie zweryfikować, obejrzeć. I też jakiś na pewno filmik z tego tytułu będzie. ZF leży jak leżał. Jedyne, co mogę Wam pokazać, to dokładne uszkodzenie wałka. Tak to mniej więcej wygląda. Posypało się parę ząbków dosyć solidnie. Czekamy nadal na odpowiedź z firmy ZF odnośnie przełożenia. Bo nie wiem, czy już Wam wcześniej wspominałem, według katalogu wychodzi nam przełożenie 13 na 34. Fizycznie wyjęliśmy 14 na 36. Katalog ZF-owski nie ujmuje przełożenia. Oczywiście numer mamy oryginalny, ale przełożenia nie mamy. Z racji rozbieżności musimy to ustalić, żebyśmy nie popełnili dosyć kosztownej pomyłki, bo część będziemy ściągać bezpośrednio pod nas i wolelibyśmy właśnie tego błędu nie popełnić, żeby później nie zostać obarczonym kosztami właśnie ewentualnej odsyłania, czy nawet pozostawienia tego elementu u nas na warsztacie. Także na chwilę obecną mamy taką sytuację. Dzisiaj krótki filmik. Miłego oglądania. Trzymajcie się. Cześć.